Siemano, z tej strony ja, Krzysztof Gutran. Dziś sobie nagrywamy Forsaken A R, kolejny odcinek z Forsaken A R. Dzisiaj, jak widzicie po nazwie odcinka, dzisiaj robimy pięć Random Lure Challenge. Tak, pięć Random Lure Challenge dzisiaj robimy. Polecił mi jeden widz, którego pozdrawiam bardzo serdecznie, nazywa się Dinuś. Pojawia się jego komentarz, który yy, wstawił. <laughs> Dziękuję za takie miłe komentarze też od was i o tyle łapek w górę. Ja nie będę żebrać łapki w górę, jak chcecie zostawić, to zostawcie, jak chcecie zostawić suba, to zostawcie. Ja nic nie będę żebrać, ale jak zaczniemy ten odcinek, to zapraszam na mojego Discorda, który sam stworzyłem, bo ktoś mi napisał, że chce, żebym stworzył Discorda. Jest stworzony Discord, możecie wejść, wszystko tylko w linku opisie. Dobrze, y, zaczynajmy już odcinek, nie będziemy tak za dużo gadać, bo czas tylko się traci. Jak zobaczyłem, to te yy, Molten Freddy się kopiują, ja je nie przyzywam. Ja z nimi będę walczyć chyba... Chyba jeszcze miesiąc, <laughs> ja będzie mi wysyłać. Bo jeszcze ludzie mi posłali jakieś inne animatroniki, które... Które jeszcze nie doszły. To troszeczkę śmiesznie. O, coś kliknąłem, dobra. Yy, zaczynajmy. Nic, żadnego update'u nie dali, tylko jest taki challenge, bo napisał mi mój widz. I dzięki, dzie-, dzięki za taki komentarz. Dobra, kupmy, kupmy, to tylko dwieście coinów kosztuje. <laughs> Tak mało, a tak dalej, dużo. Teraz się zrespił, czy jeszcze muszę je zaaktywować? Chyba muszę je zaaktywować. Jest! Mogę aktywować. I chodzi, i <clears throat> zasady w tym, w tym challenge'u to muszę pokonać przynajmniej trzy animatroniki, a mogę przegrać dwa. Jak przy-, przegram trzy razy, robię jakiś challenge losowany przeze mnie. No, mam takie koło fortuny, które mi wylecą jakiś albo coś dobrego, albo coś złego. Ale jak zrobię y, całe y, trzy, nie będę musiał kręcić tym kołem fortuny i będzie git. Myślę, że nie będę tra-, trafiać na jakiegoś Molten Freddy'ego, bo nie mam słuchawek, bo mój program nagrywania nie lubi moich słuchawek. To nie chcę nagrywać dźwięku mnie, nie, mnie może nagrać dźwięk, ale nie chcę dźwięku z gry. Dlatego rob-, zróbmy tak, jak jest. Dobra, już sobie wyślij mi jednego, najpierw jednego, kto mi się wysłał, oby nie jakiś trudny. Okej, jest tutaj, widzę go, Foxy. Tutaj jest. To jest on? Bo tak. O, jest. Pirate Foxy, ale to jest, kurde, Springtrap. Dobra, ja sobie podgłośnię grę. I będę musiał naprawdę lecieć.
Let's see how many times you can be pulled apart and put back together again.
Nienawidzę Springtrapa.
Najgorsze, co mogło mi się trafić, to Springtrap. Ja go nie, nie, nienawidzę, ja go nie umiem nawet.
I will make you suffer.
I'm always come back, tak.
Suffer like so many of the others.
Szybki jest, bardzo szybki. Bardzo szybki jest. Idzie w tą stronę. Nie, bo w tą. Ale mnie troluje. To przynajmniej trochę działa jak... No, jak działa jak Molten Freddy.
I can taste the fear in your breath.
Myślisz, że ja go widzę? Jego speed poruszania się... Where? A, ma czerwone oczy. Czerwone oczy? No i zjechałem.
It is time.
Gdzie on jest? Co jest? Nie no, gra mnie nienawidzi. Ale mam tarczę, muhaha. Tak. Proszę. Gdzie on i- Gdzie on jest? What the f... Ej, ja znajdę go raz? Molten Freddy przynajmniej... Łatwo mogło się go znaleźć. Chyba będzie pierwszy przegrana może. <laughs> Mi te tarcze wyjdą. A to jest deck tarczy na Molten Freddy'ego. Jak? By się od razu pojawił. Myślałem, że ma czerwone oczy. No. Dobrze, że go tak... Gdzie? Tu był! What? What?
Your fear will consume you.
Buguje się chłop.
Your fear will consume you.
Graj na słuchawkach. Na Springtrapa to też tak działa? Ja bym go wykluczył. Jak też tak działa na słuchawkach on. Springtrapa można pokonać bez słuchawek, bo...
Tu jest. Ale lagi. Lagi. What the hell? Jakie lagi to były? Nie glitchu się.
Your time is up.
Up. Go back. Ty, trafiłem go. To się zalicza. No nie, no, bo to jest... Ja nie mam damage'u razy milion. Nie żartuję. Ale żyję mocno. No, ja jestem w dupie.
You will not be spared. You will not be saved.
A nie pomyliły ci się drogi? Co jest z nim nie tak? Dwa. Nie wystarczy mi baterii. Trzy. Nie, pokonałem go. Ha! Z tarczami, ale pokonałem. Jest. O! Ale to było ciężkie. To było bardzo ciężkie. siedemdziesiąt expa. Jak dużo. O, ho, ho. No to będę się bawić jeszcze mocniej. Może ściszę troszeczkę. Zobaczymy, czy mnie było słychać. Ale dobra. No to używamy kolejnego, no. Zacznijmy. Co mi się zrespił? Chyba nie ma trofeum. O, bo, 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 jestem w pupce. To nie mi się załaduje cała bateria, wiecie? To, no, to sobie zro-, to dla was, dla, dla mnie będzie jakaś minutka, a dla was będzie... A bo wiecie co? Od razu. O, cyk, cyk. Od razu wszystkich zapraszam. Zapraszam każdego. Co tu mamy? Plushtrap, Lefty.
Mamy pana Frosta, Plushtrapa i nie wiem kto jeszcze. A i, i ta. To są random. Niezłe, nie, nie takie złe mi się trafiły chyba, co nie? Ja nie wiem, ile mam baterii. Czy co? Kupię sobie ekstra baterię. Dobra. To jednak nie zrobiłem przerwy. Dobra, weźmy tą nią. High score to, to score Chica.
Did someone invite me to a party?
O, tu już nie mam tarcz. <laughs> Tu już jestem, jestem w pupce. To i Chica. O nie, to jest złe połączenie.
Playtime over. I think I'm done playing now.
Cały czas patrzeć na nią. Ona nie robi czerwonych oczu.
You won't get tired of my voice, will you?
Troszeczkę się pamięta, ale tutaj to można naprawdę.
There you are.
Nie! Przed... Nie wiedziałem, gdzie to...
And now you get to listen to me.
Co ja zrobiłem? Ja szoknąłem. Pieprz to szok! Chciałem założyć maskę, przestraszyłem się. No tak, zapomina się. Zapomina się. Dobra. Um. O! To już jest normalna Chica. Ale jaka Plushtrap. Dobra, no. A nie, bo on... O kurde, no tak, on, bo on inaczej działa. Bo on działa tak, jakby się pojawił. No. On inaczej, inaczej działa. Przypominam. Bo on działa bardzo dziwnie. Plushtrap. Go widać, jak on się pojawia. Bo słuchaj ten dźwięk taki. Pojawienie się. Come on here. Może jakieś skiny zdobędę. Będzie git.
Nie atakuje? Ale to też jest dobre połączenie. Bo nie wiesz, kiedy atakuje. Jest taki mały, że... Sprytnie. O, teraz się pojawił. Bo był taki odgłos. Jak był taki odgłos, no to pojawił się. Yeah! Uuu! Nic ciekawego. Okej, kolejny. Lefty. O, uciekł mi. Tu jest coś. Freddy Fazbear. A to G G. <laughs> I'm... A, Frost Bear. A, myślałem, że Frost, Fazbear. Chciałem już mówić, ale I want it meat so bad. A to też mam, to trochę przys-, troszeczkę, troszeczkę jest gorzej. Gdzieś tutaj jest. Okej, on go normalnie słychać. Ja muszę się tak kręcić, bo... Bo mi zamrozi i zaatakuje. Ja tak się kręcić, bo... Zrobimy kółko. Okej. A może ma szybkie ataki. To będzie najgorsze. Dobra. <gasps> Okej, on tu jest. Nie wiem, gdzie był. A dobrze, nie zaatakował. Ciekawe połączenie. Lefty. Frostbear. Okej, gdzie on jest? To jest chamstwo. Biały dzień. A tu jest. Jezu, bo on ma to jedno oko. Okej.
A, dobra, pokonany. Uff, ciężko było. Yeah! No, pokonałem ich trzech. Zero C P U. Myślałem, że jakiś C P U trafię. Ale jeszcze mam jednego. Tutaj jest pan. O, cześć, przyjacielu. Barola, dobra. Ja se ściszę, bo nie potrzebuję tej piosenki. No. Będzie tu. Nie wiem, gdzie on jest. Tam. Chyba tu nic nie ma. Tu. Dobra, to jest tu, to będzie iść. Muszę w tą stronę, teraz idzie w tą stronę. W tą, w tą, w tą, w tą, w tą, w tą, w tą. Teraz jest w złej stronie. Mnie zabił, bo byłem za głośno. <laughs> Ale dobra. Pokonałem trzech. Ile jest minut? szesnaście. szesnaście minut jest, co nie? To wiecie co? Jest tutaj ko-, ktoś jeszcze? Nie, bo Motor Freddy nie, nie, nie. To jakiś normalny, ale takich nie. Myślałem, że ktoś wysłał mi jakiegoś skina jeszcze. Nie, nie ma. Myślałem, że ktoś mi wysłał skina. Misja? Nie. No, m-, tutaj mi się wysyłają. Ja mam cały czas te takie animatroniki, aby ktoś chciał. Mam pytanie, czy jeszcze raz chcę kupić jeszcze jedno. Jakiś random. Nie, wiecie co? Zrobiłem challenge. Przegrałem dwa razy, a wygrałem trzy razy. Czekaj. Dobrze mówię? Z Chicą przegrałem. I przegrałem teraz z tym. A wygrałem z... Z, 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 tak, Plushtrapem. Wygrałem z Leftim. I z kim jeszcze wygrałem? A, i Springtrapem wygrałem, dobra. I z Springtrapem wygrałem, dobra. <laughs> No tak, trzy na dwa jest. O, udało mi się, dobra. No, to jeszcze raz przypominam, Discord mój, wchodźcie, w opisie jest. No, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Jak chcecie, no i jak chcecie więcej takich odcinków, pięć, pięć, nie pięć, tylko dziesięć random rule, to może kiedyś zrobię. No, dzięki, pa pa!